Siemano, gramy Wingmana, jest ze mną Alex.
Siema. A, bo to jeszcze nawet, no nieźle.
Co? Powiedziałem, jest ze mną.
Jest tam. Nie, w sensie mówiłem, że dopiero teraz zacząłeś nagrywanie.
O kurwa! Plecy! No właśnie, zapomniałem.
Dobra. Jezus, ale, ale mi lagowało. Nie, stary, miałem takiego laga teraz. To widziałeś? Czy to tylko u mnie?
Ta.
Zdawało mi się, czy on tam był.
Nie, chyba nie. Musisz to zrobić.
Zdążę, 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 zdążę. Nie zdążyłem!
Nie!
Kurna, tak mało brakowało, już widziałem to, jak dochodziło, nie?
Ale się, się zdziwiłem, że ty kupiłeś tego rozbrojownię.
Kupiłem. Właśnie na taką sytuację, ja wiedziałem, że tak będzie, nie?
No i tak chuja. Dało, ale to nic, było blisko.
Raszuj tam, no.
Nie, nie raszuję, ale to...
Ja się tu wyczekam go.
Jest u mnie. O kurwa, dwóch! Dobra, nie. Chciałem dwóch na raz zrobić. <laughs> Nie, zmień miejsce, zmień! Idź w lewo.
Czemu?
<laughs>
Jakiś problem, kurwa?
Ja pierdolę.
No co, kurwa, jakiś problem masz, śmieciu?
<laughs>
Z czego ty się, kurwa, cieszysz?
Ja się dziwię, jak oni cię zabili tu.
No bo jestem zajebisty, stary. Ja się ustawiam.
Możesz sobie ustawić.
O, shit. Oj, ci dostał minus dwadzieścia sześć, ale ma ładnego akacza.
O ci kurwa zajebał.
Traf, traf! Nie, świetne zadanie.
Czy bro? O kurwa, tu się nie da wejść?
<laughs> No niestety. Piku.
O kurwa.
Seriami wal. Na daleko. Oleż to zrobił.
Dobra, nie, ja nie powinienem grać z tego M P siedem, nie?
Na daleko seriami wal.
Cio. Kurwa, robię nam...
Zobacz tam w rogu.
O kurwa, no jest tu! No nie!
Mówiłem, ale też go nie widziałem, szczerze.
sześćdziesiąt siedem.
Mówiłem, żebyś tam zrobił, ale też go nie widziałem, dosłownie ci powiem.
Właśnie... Ja widziałem rękę, ale już z odruchu machnąłem w drugą stronę, nie?
A ja właśnie totalnie go nie zobaczyłem, nie? Gdy tam zerknąłeś.
Ja go zauważyłem, gdy się już odwracałem, więc...
Dobra, teraz totalnie raszuję, nie? Tam. Masz to wyjebane. Albo nie, nie raszuję.
Ale tu jest za mało czasu na kupowanie, kurde, no ja w dwie sekundy nie zdążam.
<laughs> Nie ma.
Okej.
Poszli balkon chyba w dwójkę. To.
Da, chodź.
Ja idę im na plecy.
Nie no, co ja kurwa gram, no! Ja pierdolę! Przecież jestem kurwa...
Pompa, pompa, kur... O kurde.
Odjebało mi. Kurwa ma.
Odjebało się od kaski.
Jak ja gram? Wkurwiony jestem. Idę tam kurwa znowu do góry.
No dobra. To ja idę z pompą.
No ja pierdolę, nie? To aż wstyd dodawać na YouTube. Kurwo.
To nie dodawaj.
Ej, już, już mi kurwa jebnął, nie?
<laughs> Oha! dwadzieścia pięć. No to zawsze.
No ja pierdolę, bandyta.
Kurwa dziary na pół ryja, nie?
Kurwa, no. <laughs>
Pompa nie oddaje.
Muszę.
Nie no, oddaje, tylko że to trzeba umieć, nie? Tra- grać się, trafić. Ja się nie wceluję zrazu.
<laughs> Kurwa mać.
<laughs>
<laughs> Muszę.
Kurwa!
<laughs>
Też go kurwa widziałem. Oni mają takie zajebiste akasze, nie?
Końcem z graniem. <laughs> Nic, bo ja, ja napisałem i się odwrócił.
Karma do nich wróci. Spokojnie, spokojnie.
Tak.
Chodź tam po prostu w dwójkę. Zresztą. Aha.
Dobra, dobra, to późno, kurwa. To jest pojebane, że oni mogą tak szybko raszować, to no nie, nie wiem, gdzie oni się respią, kurwa.
Kurwa.
Że oni są tak szybko tutaj, nie? To jest...
Plus jeden.
Więcej, nie?
Ej, szczerze ja nie lubię Inferno.
Ja w chuj nie lubię Inferno.
Stójmy Inferno w ogóle.
W sensie, wiesz co, ja nie lubię na Inferno wchodzić na B jako Tero. Ale raz jak grałem tutaj z bratem,
Ja ogólnie nie przepadam za Inferno. Jako na tym, na Wingmanie.
ja, w- ja też w ogóle nie lubię. Znaczy, Wingman jest spoko, bo...
Rush, rush, rush. Jeszcze...
Którędy, lewo, prawo? Lewo.
Chodź prawo.
A, to jest smok.
Lewo, <laughs> cofnę. Ja cofnę. Tu walnął bombę.
Tam jest...
Dostał minus osiemdziesiąt cztery.
Bo ja raz tutaj jak z bratem, znaczy jak z kumplem brata grałem, to właśnie fajnie mi się grało z nim.
Zraszuj go. Nice.
I dlatego mam odpaloną.
Ja się gram, no bo wiesz.
No no.
Ale...
Nie no, usuniemy, usuniemy go. Nie ma.
Ale nie przepadam szczerze.
O, M P siedem. Idę góra.
Albo Regila, jak coś.
Nie, on jeszcze pewnie umie balkonem wchodzić tutaj ten, schodami.
Umiesz?
Nie. Oni pewnie mogą, bo tak szybko byli.
Dostał sporo. A, zabiłem go nawet, tylko mi zlagowało. A drugi tam po drugiej stronie.
Tam no.
Okej, ale go nie ma.
Hmm? <laughs> I teraz powoli karma do nich wraca ogólnie.
Nie mów tak, kurwa, bo jak już będzie chcę na kołachę, to już jest kurwa po nas, nie? Raszujemy lewo.
Dobra. Ja rzucę smoka na prawo.
Dobra, ja flasha.
Kurwa no!
Dobrze, robisz.
O kurwa.
Lecę. Ale to ty.
Nie, ja cię wyjebę, no przypadkowo. Zraszuj.
Czekaj.
My.
Okej, bro. Aha, bo ja mam pakę.
Patrzę się. Kurwa, pakuj. Minus pięćdziesiąt dostał.
Dobra, nie.
Zajebiście, kurwa, cipka jebana.
Ale M P siedem to jest zero. Najlepszy P M chyba. Tak, tak polubiłem, a to wszystko przez to, że mi na K-dropie wy, wyleciał Bloodsport, nie?
M P siedem?
No taka zwykła. Kiedyś myślałem, że ta z gumą jest najlepsza.
No. Ich jest. Ej, dobra, zróbmy tak, że na spokojnie, ja patrzę prawo, ty patrz lewo. Ja patrzę prawo, ty patrz lewo. No to chuj.
Ja patrz prawo. <laughs> Czekaj.
On to pójdzie.
Uwaga, flash. Odwróć się.
O kurwa, nie zdążyłem.
O kurwa.
Kto jest? Gdzie ja jestem? A, bez smoku.
O kurwa. Patrz na plecy, ale on ma pompę, uważaj. Ty, ja wychodzę i chuj mi daje bomby. Kurwa, z pompy.
Na spokojnie, na spokojnie.
Ale się zesrałem.
Nie jesteśmy na nic. Biorę teka.
Kurwa, to jest raz życia, nie? Nice. Dobra, żartowałem. E, jest tutaj pod sianem.
Gdzie dostał?
Pod sianem. O kurwa, nie, nie z pompą. Ja!
No ale nie!
Już po tobie, kurwa,
Leci! O.
Dobra, deal leży.
Bandyta! Dziary na puryja!
Na pół litra.
Bo kurwa ja lubię jasno.
No co no.
Zraszujmy to. O kurwa, Zeusa kupiłem.
Pieprz, w pieprz dostaliśmy, nie ma co.
Dawaj M P siedem. No bo nie, no ta, nie ta mapa, nie?
No. Plus. O, brawo. Czekaj.
Masz smoka?
Nie, nie.
No na pewno tam będzie.
Nie wiem, czy ten drugi balkon nie jest.
No to weź pod balkon, ja będę tutaj się... Jest tam.
Brawo.
Ale ledwo. Ma może akacza?
P siedem.
A w sumie oni nie mają akacza, lol.
O! Haleczka.
Ja mam akacza teraz.
A, meczkę. <laughs> Sui.
No ale sobie balkon.
Okej.
Patrz to, jak to się robi, kurwa. Aha, essa. Jak coś to mam smoka, mogę ci rzucić.
Czekaj.
Ojć!
Gdzie?
To ja.
Kurwo jebana.
A jednak nie.
O, nie!
Przeładuj. <laughs> Zaplantuj szybko.
Słyszę chuja.
Jest, no. G G. Pięć na jednego, czterech na jednego, trzech na jednego, dwóch na jednego, jeden na jeden. Win. G G.
Dobra. Musimy to zremisować, nie?
Co ja zrobiłem? A, dobra.
Co?
Na luzie, stary. Idę z tobą, bo to nam lepiej szło.
O kurwa. Proszę, odjebał.
Pójdzie le jeden prawo, jeden lewo.
O, kurwa, nie chciałem.
Jest, raszuję chyba. Dobra.
O! Dobra.
Drugi poszedł. Tam był. O! W drzwiach. Minus dwadzieścia trzy.
Kurwa.
Plantuj.
Nie mam bomby, ty ją kurwa wziąłeś.
<laughs> Jest, na, jest ten, idzie. No wiesz. <laughs>
Zamknij pizdę. O! Kurwo!
Szybko zaplantuj tutaj. Plantuj, on sam do ciebie zejdzie. Tak kurwa.
O! Lamusie!
<laughs> No za tymi boksami, kurwa.
Lamus! Yes!
<laughs> Spokojnie, kurwa.
<laughs> Ale fart! Przecież ja nawet niego nie, nie trafiłem.
O, patrz, lasy miałem.
Ja chłopiec pięć centymetrów od jego nogi w prawo walnąłem celownik, ale wygrałem.
No przyznam się, trochę fart, nie? Ale no się będzie.
Wszystko przez moje sandałki. Yeah, Alex. Normalnie pięćset złotych. Za tego skina żeś to chciał, nie?
Ninja.
Ty w ogóle wiesz jakieś dzirstwo? Zrobili aktualizację ostatnio i do zwykłej emki ten.
Jakie?
Było zawsze trzydzieści ammo w magazynku, a teraz jest dwadzieścia pięć, nie? Takie zdzirstwo.
Serio?
No, chciałem ci to powiedzieć, ale skupiałem się.
Czekaj, że...
Dobra, dzięki za oglądanie.
Nara.
Normalny comeback roku. O.
Ja chcę zobaczyć, ile on kosztuje.
Dobra.